Ale że już? Co z zapasami? Ale cicho. Gdzie są wszyscy?
Może umarli?
Ech, głupia jesteś.
Chodźmy. Już.
Będzie dobrze.
Czekaj. To się nie skończy dobrze.
Wprowadziłeś dwanaście, trzy, cztery, sześć?
Mieliśmy zabrać pacjentów do miasta.
Spokojnie, wypuszczą nas stąd.
Ejdi, boję się.
Jestem przy tobie. Nic ci nie grozi.
Wiem.
Rób, co ci mówię.
Spokojnie. Widzisz? Nawet jeśli nas rozdzielą, po tym zawsze się rozpoznamy.
Doktorze Waltz, nie zdążymy. Wojsko za chwilę tu będzie.
Czekaj. Zamknij oczy.
Pożar! Mamy pożar!
Ej, tędy! Mia! Mia!
Well done. Wspomnienia z przeszłości.
Pora pogadać z tym gościem od Spike'a. Mówi Aiden. Częstotliwość sto czterdzieści i dwieście megaherca.
Halo? Aiden.
Tak, miałem się do ciebie odezwać.
Myślałem, że zmieniłeś zdanie. Dlaczego szukasz Waltza, pielgrzymie?
Żeby kogoś znaleźć. Ma na imię Mia. piętnaście lat temu byliśmy razem w szpitalu i...
Wiem, kogo szukasz, Aiden. Chcesz wiedzieć, dlaczego Waltz przeprowadzał na was eksperymenty. Dlaczego jesteś silniejszy, wytrzymalszy niż inni.
Chcę tylko znaleźć Mię. Szukam jej, odkąd opuściłem obóz ocaleńców. Pomożesz mi czy nie?
Może pomogę. Spotkajmy się.
Gdzie i kiedy?
Przy wejściu do metra przy zatoce. Wejdziesz do tuneli przez otwarty właz G R E. Do zobaczenia.
No to elo.
Pewnie nie robisz tego za darmo.
Muszę opuścić miasto, ale sam nie przetrwam za murami. Zabierz mnie do Nowego Paryża. Po drodze wszystko ci opowiem. Bez odbioru.
Czekaj! Muszę chociaż wiedzieć, czy ona żyje.
Żyję. Idę na miejsce spotkania. Na razie, Aiden.
Spotkaj się z kontaktem w tunelach metra. Okej. Szybki check, czy jeszcze czegoś nie ma. Parkour, parkour do metra. osiemdziesiąt pięć metrów w dół. Tu jest coś? Ja myślałem, że to będzie jakiś lód, no bo... O, jak porobię.
No, przynajmniej nie musiałem włazić na antenę.
Nic nie ma.
Dobra, nie ma lutu, no to takie dwa na dziesięć, nie? Bo na początku dużo by można. Jolo. dwieście pięćdziesiąt metrów, no ale... Naprawdę nie ma lutu, nic? Nie kolekcjonuję. Aha, no dobra, to czyli... Jolo. Ty. Co ty gadasz, że to się... To nieźle. Dobrze wiedzieć, nie? Um, podwodne miejscówki do lutowania. Nie wiedział. Nie. No.
Halo? Tu Aiden. Słychać mnie teraz?
Pali się motherfucker.
Doskonale. Czyli jesteś blisko.
Tutaj będzie. Pyk, pyk.
Przepłynąłem jezioro.
Jakiś chyba finisher był.
To jesteś prawie przy tunelach.
Kurde. Za szybko zombiaka rozwaliłem.
Jest tam wejście. Jedyne, jakie G R E pozostawiło po odcięciu miasta.
A jest jakiś pod F jest jakiś finisher tego.
Idę z drugiej strony, pośpiesz się.
Co jest?
Trzeba uważać.
Szybko.
I to wjeżdżam. Weź moje H P tak chciałem. To przeszukaj. sto sześćdziesiąt metrów. To jest nice.
Elo. Lutuję hasiok. Luta dużo. Um. Kurde, pierwszy raz mi się tak czacha. No. Bum, bum. No to wjeżdżam, bum. Okej. Okay. Tu nic nie ma do... Czy nie okej, ale no idę do przodu po prostu. Ja obstawiam, że początek gry to powinno być dużo lutu. To nigdy nie wiesz, a na endgame to już takie rzeczy już możesz mieć wywalone. Nie, serio, gdzie jest moja ręka? Mordo. Jakoś źle chyba biegam z bronią. Ja pierdolę. Chciałem tą broń. Tą broń. Okej. Chciałem. Mhm. Tak. Well shit. Rzekłbym. No tu jest miejscówka, żeby się skitrać. To przewiduję kłopoty tutaj.
Wchodzę do tuneli. Hej! Słyszysz mnie?
Zaraz się spotkamy. Na razie.
Hej, jest tam kto?
No oczywiście, że są zombiki, mordo.
O kurde, źle to wygląda.
Ja bym powiedział, że bardzo źle to wygląda.
O Boże. O kurwa, przemieniec!
O kur... To nieźle.
Jesteś cały?
Dziabnął mnie, skurwiel!
Przemieniec. W kanałach jest ich od chuja. Wyjdź na światło, szybko.
Gdzie jest Mia?
Później. Trzeba ruszać. Wytrzymaj. To minie. Wytrzymasz!
To jesteś. Wszędzie cię szukaliśmy. A co z tym tutaj?
Kim jest Renegat?
No, to już trup. Nie miał go. Chodźmy.
Nie mam tego klucza. Przysięgam.
Gadaj, do kurwy nędzy.
Słowo. Zniszczyłem go.
To nieźle.
Własnymi rękami.
Szef coś wymyśli, żeby się gość otworzył. Dobra, gdzie on jest?
Przecież tu nic nie ma. Dobra, czekujemy tą broń. Kurwa, jak ja zrobię? Parkour, parkour. Kolejny motor dostałem. Uuu. Instrukcja obsługi ze Starego Świata. Fioletowy item. What the hell?
Gdzie go ukryłeś? Przypilnuj go, Tahir, a ja pójdę po szefa.
Nie ma kurwa łapek.
Nie, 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 nie. Tylko nie on.
Tędy, o ja pierdolę.
Nie on.
To powiedz, gdzie jest klucz?
Klucz jest w D.
Zaraz tu wrócę z szefem.
A nie, nie mogę tego rozwalić. Okay. Czemu nie mogę tego? No ale tyle lutu tu jest. Taka scenka. Aiden, ale ty nie sprawdziłeś, czy tu nie ma więcej tych typów.
Podobno miałeś być martwy. Gdzie schowałeś klucz, chłopcze?
Nie wiem, o czym mówicie. Puśćcie go!
A co? Może nas zmusisz, gnojku? Bo bardzo chciałbym to zobaczyć.
Ty. Ty gnoju. Kurde, jak doskonały blok to będzie. Ja pierdykam, to co? Dobra. Bum.
Nie osłabiaj mnie.
Mi nie wyszło.
Wykończę cię.
Po co mi doskonały blok, jak... Dobra, czy muszę... Dobra, okej, rozumiem. Kopnięcie z odbitki. No ku... Gościu, ja to cię szanuję, nie? Że tu się biegasz i wrzucasz...
Ja, ja, ja to szanuję, nie? Dead Island dwa się będzie przy... Jak się chodziło i klikało.
O! Ej!
Kto to był?
Nie ma czasu. W kieszeni mam coś dla ciebie.
Co to jest?
Klucz dostępu G R. Stróżowie prawa go znaleźli. Nie można go zgubić.
Miałeś powiedzieć, co z moją siostrą. Gdzie jest Mia?
Idź do Rybiego Oka. Zapytaj o dziewczynę zwaną Lawan. Daj jej to. Z tym i przy jej pomocy poznasz... Poznasz całą prawdę. Rozumiesz? Pilnuj klucza. Jeśli Waltz go dorwie, całe miasto, wszyscy zginą.
Ty, no ale przecież ty idziesz normalnie.
Waltz? Waltz tu jest?
Tak, zbliżają się. Słyszysz? Renegaci. Uciekaj!
Nie bez ciebie.
Weź to!
Chodźmy.
Co do chuja! Jest nasza zguba, ale nie sama.
O kurwa.
Naprawimy to. Załatwić go!
No, możecie spróbować, frajerze. Walka parkurowa, biegnij w stronę... Nie no kurwa. No nie. Aha, bo to jest tylko na... Przełomiony, to za gówno, nie? Jeszcze za szybko. Jeszcze za szybko, no co ty pierdzielisz, gościu? No jak przykurczył. No dobra, dawaj gościu, dawaj gościu, no. No, dawaj. Za szybko.
Długo już nie pożyjesz.
No.
Nie zdołasz mi uciec.
Dobra.
Się! Teraz ci pokażę, że to nie przelewki. Pokaż, na co cię stać.
Co to ma być, do chuja?
Waltz, uciekaj. Musimy uciekać. Już. Ach, spierdalajmy stąd. Ach.
Tahir, jesteś tam? Masz mój klucz?
To Waltz. Musimy wiać.
Ale ja go szukam!
Ty idioto, przecież on cię zabije. Dylan! Właź do szybu! Szybko! Tędy! Ty pierwszy.
On zostanie.
Co ty wyprawiasz?
Waltz nie może dostać klucza Gierę.
Co? Wypuść mnie!
Rybie oko. Lawan. Idź. Jasna zdrajca! Hej, Dylan. Hej, siema.
Puśćcie go.
No to ciekawe.
Dlaczego mnie zdradziłeś?
Klucz nie jest twój. Nie możesz...
Gdzie on jest?
Tutaj.
To już jest koniec. Przykro mi.
Będziesz płakał?
Raczej nie. Taka kolej rzeczy. Przed godziną zero mój dziadek zajmował się hodowlą koni. Piękne, rzadkie rasy. Bardzo je kochałem. Pewnego razu jego ulubiony koń przewrócił się i złamał nogę. Myślałem, że dziadek mu pomoże, ale on wyciągnął pistolet i dał mi go do ręki. Powiedział: robisz to dla niego. Potem przycisnął mi palec do spustu. Krzyczałem. Chciałem, żeby mój dziadek zginął, ale wiele lat później zrozumiałem. Czasem po prostu nie ma wyjścia. Nie pozostawiasz mi wyboru, przyjacielu. Ktoś tu jest.
Elo.
W szybie! Brać!
<clears throat> Ja bym się zdziwił, gdybym tego nie zobaczył.
Ejden, babejden, ecie, pecie. Znajdź mnie.
Dobry, tu centrala, kurs na szpital. Bierzesz?
E, bardzo śmieszne. Udało ci się?
Prawie. Biomarkery są w szpitalu G R E. Zaraz tam będę, ale do pełni szczęścia brakuje mi ciebie.
Dokąd mam iść?
Jak wyjdziesz od Kiliana, idź prosto przed siebie. Nigdzie nie zbaczaj.
No i spoko. Pierwsze zadanie ukończone. Jej. Mam nadzieję, że się podobał. Załapkujcie, napiszcie komentarz. Do zobaczenia na streamie lub w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.